Halo, halo widzowie, witam w kolejnym odcineczku z GTA i dzisiaj robimy w moim mniemaniu najbardziej zapomnianą rzecz, jaką jest szkoła pływania, po prostu. Jest to też potrzebne do 100% gry, także zajmiemy się tym. Łatwizna. To nie pamiętam, kiedy ostatni raz to robiłem. Aha, jest spacją, jest zwrot, ale no łódki są tak pomijane, nie? Za dużo tych misji też z nimi nie będziemy mieć. Na dobrą sprawę. Ale wiecie, trzeba coś takiego też porobić, żeby ukończyć gierkę. Dużo kolektywów mam jeszcze do zrobienia, na to swoją drogą. No i to będzie chyba najłatwiejsza szkoła jazdy, nie? Jeszcze dwie przed nami. Latanie i motorki. No. Nawet nie wiem, co się w tej misji trzeba robić, ale po prostu to robię z bomby. Jeszcze tutaj mamy taką przeszkadzajkę, że NPC-ty między nami mogą przejeżdżać, nie? Ale to w sumie aż tak strasznie nie utrudnia. Kurde, nawet nie wiem, jakie są tutaj cele tych zadań. A będą uszkodzenia, nam nie zaliczy. Takie wrażenie. Wydaje się trochę mozolne, nie? Jeżeli wszystkie na tym samym polegały. No ale no kiedyś trzeba to zrobić. A to też taka odskocznia w sumie od tych ciągłych misji. Coś takiego na chillasie. O, bez uszkodzeń jednak. Latająca ryba. No dobra. O, musimy skoczyć, a co? A, no złoto. Tak. To jest brąz.
Nie wiem, widzowie, moje oczy nie oczują. Się dowiemy. Od. A po prostu się transportować między tym. Nie, to jest akurat średnie do sterowania. Ale pamiętam, że jak kiedyś się grało na serwerach z właśnie na Sampie czy coś, MTA, to tymi dziadami się z góry Chiliad skakało, żeby polatać. W sumie całkiem fajne to było. Tak samo jak teraz skaczę, tutaj pomagam, że od razu biorę dziób w dół, nie? Żeby po prostu szybciej być w wodzie. O! Co? What?
This company does not respect women.
The fuck?
Police, out of my way!
Czego byłem świadkiem przed chwilą?
I have a tennis lesson in 3.
What? Tego typu? Ale zgłupiałem aż. Co to widzowie był za bug? Nie wiem, nagle z dupy mnie podniosło w górę i co? I mi dead? Dobra, no to... Znaczy w sumie już nawet nie będę tego skipował, ale... Tak! Tyle co ja w życiu w GTA przegrałem. Nigdy nie miałem czegoś takiego. Nigdy, przenigdy. Ale dziko. Ale nie wiem. Zaliczyło mi tak zgon. Nie, że jakoś się utopiłem czy coś, tylko od razu zgon. Czy jakiś sieło pod prąd stał. Aż no mnie... Aż za nie mówiłem, no to jest. Kogo blokujesz?
What the fuck's name are you doing?
No i sobie pojechał.
Wait up with my shotgun.
Jest ostatnie szare komórki tracę od niektórych błędów. No ale no jesteśmy, no trasa króciutka akurat. Więc to nas nie boli. No dobra. To jeszcze raz. Ale bez tego damage'a.
Dzikie te błędy są, naprawdę. <laughs> Nie wiem, no. Dosłownie cały czas myślę o tym, co mnie spotkało w tym GTA, no. Nie. No dobra, teraz nic nas nie podrzuciło tak z dupy. To powinniśmy dać radę. Jeszcze jakieś skoki będą? No to niemal się na full gazie robi, nie? Raz chyba tylko gaz puściłem, jak na razie. Też nie ma co czasu tracić. Ups. No tutaj chyba uszkodzenia nie wchodzą nam do tego. Do uwalenia, tylko nam czas dodają, więc jak się zrobi w miarę szybko, to ten damage schodzi na drugi plan. Z tego, co się orientuję. Także chociaż tyle. Dobra, i do celu. 2 minuty. O, jest. Kara z uszkodzenia 5 sekund. Już, do celu. Serio?
Oh, now I only have 12 cars.
Nie wiem, to w sumie było aż za łatwe. I nagle zdespawnowało wszystkie możliwe pojazdy. Dobra, widzowie. Widzimy się na tym. Widzimy się na misji. Jesteśmy na miejscu, widzowie.
It's amazing.
Lecimy.
What's up now, Toreno?
This history, it's all lies. It says Hitler killed himself and that we nuked Japan. And people believe this shit. <laughs> Jesus.
Well, if it makes them sleep better at night, I guess.
Hey, man, what did you want? Is you gonna free my brother?
No, not now. And here's a little news flash. I said that to get you to do something for me.
Man, you real fucked up.
But the shocker is, we are going to look after him. Because I need him alive as much as you do.
Oh, thanks.
You know, after what you've done for me, it's like you're a pro now. I got double agents in Panama. I want to put a price on your head. A Russian spy, little fat Boris-looking guy. He's asking for clearance to interrogate you. Russian style. Calipers on the genitals. Feels good. You'd like it.
That ain't nothing cool, man. Just leave me alone. You bad news.
<laughs> Don't worry about it. The Russians got bigger things to worry about than your genitals, believe me. The whole country went to shit. You know, we tried hard to put a lid on it, but that idiot Gorbachev with his little strawberry in his forehead, he gave away the crown jewels. Still, they got their boy in the White House. That was nice.
So, what you want me to do?
Now listen, I need you to buy me some property, okay? Shouldn't cost that much. You offer them $1. If they give you a hard time, kill them. I'm going to need you to start doing some real wet work here for me soon, okay? Enough of this little girl bullshit. Now get out of here. Come on, beat it.
Dobra, czyli to teraz jesteśmy właśnie chyba wysyłani do kupienia lotniska. Czy mnie stać, mam tylko 90 koła. Nie wiem, czy ono nie będzie 120 kosztowało. I to jest rzecz, która mi się nie podoba. Jak się okaże, nam brakuje, to chyba szybkie kasynko. I albo wygrywamy, albo przegrywamy. I jadę najgorszą możliwą drogą. Chciałem sobie ułatwić. O, digielek. Nawet nie chce mi się go podnosić. A, i tak nie mam broni w sumie. Więc jeszcze musimy do Ammunition zajechać. Chociaż pierw lotnisko. Ale wychodzi na to, że chyba dwie szkoły jazdy będziemy robić w takim razie. Znaczy szkoły jazdy. Dwie szkółki. Na jednym odcinku.
Excuse me.
No, interesting, interesting. Chociaż ta druga będzie bardziej czasochłonna. Imo. A więc jesteśmy, widzowie. 80 koła na szczęście. No i najgorsze, czas zacząć. Cała szkoła jazdy.
Well, Carl, so what do you think of our new base of operations?
It's missing something. Maybe a tennis court and a pool would help motivate me better.
Very nice, Carl. Very cute. So listen, now, <clears throat> you're going to have to learn how to fly.
No, I ain't.
Yes, actually you are. I set out a series of tests for you.
Jeszcze nas zmusza do tego.
You can access them on that TV.
Co za hop.
You're going to have to prove to me that you can fly if you're going to continue working towards your brother's freedom.
Shit, whatever, man.
Very nice.
Siara. Dobra. Start samolotem.
Ciężko się to robi za pomocą myszki. Nie jestem fanem. Dlatego robimy rozgrywkę, sterowanie. O jest, to było chyba tak. <laughs> A no widzowie, to jest jakby, nie wiem to ująć. Po zmianie ustawień gra mi nie pozwala dalej przy pomocy literek tego robić. Tą szkołę chyba sobie odpuszczę na złoto. Jakby jestem przyzwyczajony do swojego sterowania. A gra na mnie wymusza coś. Coś, co nie jest dla mnie w ogóle. Nie jestem w stanie, widzowie, tego sobie ogarnąć. Dobra, widzowie, no co? Lecimy dalej z misją. No. Nie ma sensu nawet się tutaj denerwować. Niby da się strzałkami w sumie. Dobra, może jakoś to przeżyję.
Mogę <laughs> nic nie mówić ze względu na skupienie, ale to raczej do przeżycia. Niech będzie ta trasa w prawo jeszcze raz. A nie, to tamta była w lewo. Mam w ogóle broń maszynową. Ciekawa sprawa. Ale raczej zbędne to dla nas. W misjach też się nie przydaje, bo nie pamiętam, żeby się z tego korzystało. Nie, dalej się człowiek, jakby to sterowanie średnie było. Bardzo średnie. Ale 100% jest. Ja nawet nie wiem, co to jest. A to nie jest to samo? Nie, to jest kołowanie i lądowanie. Ale nic tutaj strasznego już nie powinno być. Jak dobrze pamiętam. Może się doczłapię tam jakoś. Kurde, ale jesteśmy tak blisko Las Venturas już. Że czekam, czekam.
Łatwizna. A, będziemy musieli w sumie to zrobić na 100%, żeby mieć tego huntera. No, a tu muszę myszką. Dobra. S. Lądowanie też powinno być łatwiutkie. Już na cwaniaka sobie poziom obniżyliśmy. Ups. Bo kiedyś na przykład, widzowie, nie dało się tak helikoptera mocno w dół wziąć. Tak to się bardziej kapowało? Nie wiem, jak to nazwać w sumie. Dwa. A, Q i E jest broń. A pod Q i E było właśnie obracanie się wzdłuż osi. I jeszcze nie trafiliśmy. A pierdziele. Dobra, wyjście. <laughs> Trzeba jedną salwą dupnąć. Bo grę, jak dobrze pamiętam, to nie interesuje, ile my zużyliśmy tego. Cholera, no. A ja chcę misję tym robić później na ten... A co? Na te misje policyjne, co jest śmieszne.
Niby mam trzymanie, żeby mi pułap zwiększało, ale to mi nie chce pułapu zwiększyć. Ale sterowanie tym jest upo. Ja trzymam lewy przycisk myszy i mnie nie chce podnieść. To jest tylko srebro. Przesuń mysz w dół, żeby wykonać pętlę. A, ja ją w górę przesunąłem. The fuck? Nie muszę tego miejsca mieć na podkładce, żeby to zrobić. The fuck? Jeszcze już na maksa biorę na całej podkładce. Mamy jeden obrót. I drugi, dobra. Dwie podkładki miejsca tylko mi potrzeba. Beczunia łatwa. Powiem wam, że wymaksuję tą sobie szkółkę poza odcinkiem. Morlake spróbuję. Nie, nie mam tyle miejsca na podkładce. Znaczy inaczej. Podkładkę mam na całe biurko, ale to mi przeszkadzają rzeczy jak klawa i tak dalej, nie? To jest trochę siara.
Serio? Beczka mnie pokona. Dobra. A pierdziele. Czołgi exist. Helikopter jest zretardzony i się nie da. Jest beczka, jest beczka. I spadochron. Otworzymy przy ziemi ten spadochron, nie ma co tak szybko go otwierać. Do ziemi jeszcze długa droga. Powinniśmy dolecieć. Jak już widzimy swój cień, to znaczy jesteśmy w miarę blisko. Jakoś się tam doczłapać. That's all w sumie. Będzie chyba w 100% nawet. To wygląda. Ale mamy to. Ukończona szkółka, widzowie. Dara, widzowie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.